Dzień dobry wszystkim miłośnikom udanych poranków, do których z pewnością się zaliczam. Postaram się dzisiaj wprowadzić troszeczkę do Waszych śniadań taki powiew wiosny, która już cudownie nadeszła. Śniadanie, które spokojnie mogłoby być serwowane w najlepszych warszawskich śniadaniowniach, a w dodatku jest super proste. Może być naprawdę rewelacyjnym śniadaniem lub leniwym weekendowym brunchem. No dobrze, zaczynamy tę kulinarną podróż, która odmieni Wasze poranki. Potrzebujecie dwóch na przykład maślanych bułek lub czterech kromek dobrego maślanego pieczywa. Może być to chałka lub też brioszka. Dwie młode sałaty rzymskie. Ugotowane jajka na twardo, rzodkiewkę, wędzonego łososia, dojrzewający ser, na przykład parmezan lub pecorino romano, majonez, sól i pieprz oczywiście oraz drobny szczypiorek. Zaczynam od podpieczenia bułek. Bułki po prostu odświeżam na patelni. Najczęściej maślane pieczywo już ma w sobie masło, także one bardzo dobrze się podpieką i zrobią chrupiące. Jest to też często bardzo fajny sposób na odświeżenie czerstwego pieczywa. W tym czasie pokroję sobie jajka. I tutaj możecie użyć jajek ugotowanych na twardo, ale spokojnie możecie jajka ugotować na miękko i po prostu położyć je tak, żeby rozlało się żółtko. Ja po prostu sobie jajko pokroję w kostkę, następnie wymieszam z majonezem, żeby powstał taki prosty sos. Możecie użyć oczywiście do tego krajalnicy do jajek, będzie zdecydowanie szybciej, no i będziecie mieli ładną, równą kostkę. Podsmażone bułki odkładam sobie i na tej samej patelni rozgrzewam odrobinę oleju z oliwą. I na tym usmażę sałatę rzymską, którą kroję na połowę, zostawiając ten rdzeń, dzięki temu on utrzyma wszystkie liście w jednej całości. I w ten sposób smażę na średnio rozgrzanej patelni. I mam dla Was super lifehacka, że właśnie sałatę rzymską spokojnie możecie po prostu usmażyć i podać na ciepło. Ona zmieni swoją strukturę, zmieni nawet swój smak, że będzie smakowała jak całkowicie nowe warzywo. W trakcie możecie wszystko porządnie przyprawić solą oraz pieprzem. Sałata się smaży, ja mogę wrócić do krojenia jajek. Sałata już wygląda, że bardzo ładnie się podsmażyła. Wystarczy spojrzeć na jej kolory, delikatnie się skarmelizowała, ale liście zrobiły się bardzo delikatne. Wszyscy generalnie jesteśmy przyzwyczajeni, że jemy po prostu sałatę na surowo, jest chrupiąca, ale wierzcie mi, taka forma też jest świetna. Do jajek dodaję jeszcze odrobinę pieprzu, czy może nawet nie odrobinę, ponieważ uwielbiam się jajka, jak są porządnie przyprawione pieprzem. Także naprawdę dużo tego pieprzu. I jeszcze odrobinę soli.
Do jajek dodaję jeszcze solidną łychę dobrego, tradycyjnego polskiego majonezu. A może ciut więcej. I wszystko mieszam, po prostu powstanie z tego coś podobnego do pasty jajecznej. Kolejnym składnikiem mojego śniadania są rzodkiewki. Mam dla Was lifehacka związanego z rzodkiewkami. Jak je przechowywać? Z pewnością najczęściej wrzucacie je do lodówki, tak jak kupiliście na bazarku, czyli z całą nacią. Urwijcie tą nać, ponieważ dzięki temu rzodkiewki utrzymają dłużej świeżość, a w ogóle najlepiej wrzućcie je w takiej formie po prostu do miseczki z wodą i wstawcie do lodówki. Rzodkiewki kroję na bardzo cieniutkie, wręcz przeźroczyste plasterki. Możecie to zrobić ostrym nożem lub też użyć takiego super sprzętu jak mandolina. Na pewno Wam szybciej pójdzie i dokładniej. Ja po prostu sobie pokroję w takie super cienkie plasterki. Najcieńsze, jakie jestem w stanie zrobić. Dobrze, może przy rzodkiewkach lepiej nie tańczyć, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak tańczy moja koleżanka przy wyrabianiu ciasta makaronowego, zajrzyjcie w linka, który tu albo tu, nie wiem, na pewno klikniecie w linka i zobaczę, jak Kristina zarabia ciasto tańcząc. Następnym razem potańczę razem z nią. Ok, wszystkie elementy mojego śniadania są gotowe, mogę składać. Bułkę układam na talerzu, na samej bułce układam pastę jajeczną. Przyznam, że to już wygląda dobrze i schrupałbym po prostu taką bułkę z pastą jajeczną. Okej, równo rozprowadzam. Na bułkach układam podsmażoną sałatę. Brakuje mi tutaj jeszcze czegoś konkretnego. Wybrałem wędzonego łososia, ale spokojnie na przykład tutaj pasowałaby też jakaś dojrzewająca szynka. Chodzi o jakiś konkretny, mocny smak i aromat. Także plasterki łososia układam na sałacie i coś ekstra na sam koniec, dojrzewający ser, który ścieram na takiej tarce, która sprawia, że płatki są aż puszyste. Doda mi to kolejnej faktury, struktury, smaku oraz nada takiej lekkości temu daniu. Ale to ciągle nie koniec. Obiecywałem przecież, że to będzie takie śniadanie z modnych śniadaniowni. Brakuje jeszcze kolorów i też czegoś chrupiącego w postaci rzodkiewki, którą sobie ciskam tutaj jeszcze na górę w ser oraz w sałatę. Zresztą możecie ją też dać dookoła. W końcu mamy wiosnę, troszeczkę wiosennych kolorów oraz smaków. Ostatnia już rzecz, kolejna bardzo wiosenna sprawa, czyli drobny, świeży szczypiorek, który nada pewnej ostrości całemu daniu.
No i tu już naprawdę ostatnia rzecz, ostatni element. Dużo, dużo zielonego, tak żeby było wiosennie, smacznie, aromatycznie, ale żeby śniadanie naprawdę było czymś intrygującym.